Witajcie, kochani. Jest wieczór poniedziałek. Może nie <laughs> wyglądam za wyjściowo, ale chciałam to jeszcze Wam pokazać przed tym, jak pójdę spać, bo już się umyłam, przygotowałam do spania. Zaczynają się powoli otwierać oczka szczeniaczkom. Więc mamy ten moment. Myślę, że jak jutro wrócę z pracy, to już będą miały otwarte oczka. No teraz akurat Nala tutaj <laughs> weszła do końca karmić. No, ale powoli, powoli mamy, mamy ten moment yy, otwarcia oczek. Może ten gamonik mały, różowy, który nie je, pokaże nam troszkę tutaj. Nie wiem, czy mi się uda <laughs> go uspokoić, bo żywe to takie. Ojej, ojej. No, może za chwilę, ale ogólnie nie wiem, czy tutaj zobaczycie coś. Mm. Zaczynają otwierać oczka. E, więc chciałam wam coś przybliżyć, ale tak się dorwały. Akurat Nalusia musiała, tak to spała. A musiała wejść. O. I tutaj <laughs> no niestety nie mam jak wam pokazać, bo się dorwały. Ale e, kąciki od środka, te różki bliżej e, noska, e, mają e, już tak prawie, prawie rozerwane. Już widać dosłownie. Mm, moment, że chwila, moment i będą otwarte oczka. Więc już się nie mogę doczekać, aż przyjdę. No chodź, Kamolku, chodź, pokaż. O. Przyjdę jutro z pracy. No i będą te oczka otwarte. Więc jutro wam nagram drugą część. Zobaczymy, jak sprawa będzie wyglądała. Więc na dzisiaj dobranoc i do jutra. Witajcie, kochani, jest dzisiaj wtorek i mogę wam już oficjalnie powiedzieć, że czarna suczka yy, ma otwarte oczy. I jedno, i drugie, więc dwa. Yy, innym <laughs> jeszcze nie zdążyłam się za bardzo przyjrzeć, bo oczywiście jak przyszłam, to ze mną musiała przyjść Nala, która wskoczyła do końca. No, a kto ma większe przebicie?
Ja, która chce je pooglądać, czy mama, która daje mleko? No oczywiście, że mama, która daje mleko. Więc e, teraz pokażę Wam jeszcze, jak karmi, a jak tylko troszeczkę już się oderwą <laughs> i będą odpadać od picia mleka, to pokażę Wam, mam nadzieję, że czarną, e, która nie będzie za bardzo się wierzgać i latać. No, jak mają otwarte oczka, bo niektóre mają, czarna ma oba, e, niektóre mają do połowy, a jeszcze, jeszcze niektórym troszeczkę brakuje, żeby się otworzyły. Więc e, zaraz zobaczycie. O, tutaj właśnie są nasze kochane ściureczki, laleczki, kuleczki. Tutaj widać, jak piją. Normalnie zaraz trzeba będzie im pazury obciąć. Przecież tę biedną Nalusię tak mogą kłuć już. Zobaczcie, jakie to są normalnie ciągnu, ciągnuśki. Ciągną ją biedną, zobaczcie, jakie one mają. Ja nie chcę pokazać, o. Zobaczcie, jakie pazury już mają. Jak mi się wbijają. O, zabiera, zabiera, bo musi przecież naciskać, żeby mleko szybciej leciało. No, wszystkie ogonki są. Pięć. Tu jeden schowany. <laughs> Bardzo głęboko. <laughs> Posłuchajcie, jaki dźwięk wydają. No więc jak odpadać będą, to wtedy Wam pokażę. O, czarna się właśnie rusza. Czerwona zgubiła cycka, więc ten. Zobaczymy. Czarna przestała jeść, więc może teraz uda się troszeczkę pokazać ją. Patrzcie, oczka otwarte. Jedno i drugie. No więc czarna jest pierwsza. U innych to jeszcze widać, że tutaj powoli, powoli, powoli. Ja też jeszcze powolutku. Jeszcze się nie rozerwało tam nic do końca. No i czerwona też już ma do połowy, zobaczcie. Jeja. No ale czarna tutaj przoduje. Zobaczcie, jakie piękne oczka ma. Piękniuchne. Piękniuchne takie. Ojej. No myślę, że do jutra wszystkie będą miały otwarte. Takie kochane szkrabki. Laleczki, kuleczki, taka dzielna mamusia, tak? Bo teraz się już będą widzieć, już nie da uciec. No więc się rozwijają trochę im ciepło dzisiaj, bo dzisiaj u nas troszkę ciepło. Ale zobaczcie, co kombinują te małe gamolki. Szpać, szpać i szpać, i jeść, i jeść, i jeść, i szpać, i szpać, i szpać. No jeszcze się pomiędzy gdzieś tam załatwiać. <laughs> Przyjdziemy do niej wieczorem, może jeszcze więcej będzie miała otwarte oczy. Zobaczymy wieczorem. Kochani, jest wieczór, dlatego troszkę tak miga, bo to od LEDów, jeszcze nie wiem, jak to przestawić to wszystko. E, myślałam, że już trochę bardziej będę miała otwarte oczka, więc filmik chyba skleję z wczoraj wieczora, dnia dzisiejszego, czyli wtorku i środy, żeby już więcej miało oczek otwartych. No i teraz Wam pokażę. Ogólnie tutaj są jakieś przemarsze wojsk aktualnie. No i teraz Wam będę za chwilę pokazywać e, wszystkie szczeniaczki po kolei, na jakim etapie jesteśmy. Więc zobaczcie, pokażę Wam coś. Miska pełna miłości. Tutaj mamy czarną dziewczynkę, którą już pokazywaliśmy wcześniej, że ma otwarte oczka. Nala już się niecierpliwi, że ich nie ma w końcu. Tutaj mamy, nie wiem, którego teraz wybrać, bo się tak wiercą i kręcą. Mamy różową dziewczynkę. Powoli, powoli, zobaczcie. Już tak do połowy są otwarte oczka. Więc też już idzie do końca. Tutaj mamy, co tutaj mamy? Błękitną dziewczynkę. Też już widać, że tak jest do, do połowy. Są oczka do połowy. Znaczy może iść do końca, do czystego. Tutaj właśnie wszystko zmieniłam i wyczyściłam. Tutaj mamy czerwoną dziewczynkę. Też już prawie, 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 prawie. Więc też lada momencik. Mm, kochane takie. No i mamy zielonego chłopaka. Tutaj proszę Was, zobaczcie. No. I jedno już jest powolutku, a drugie też już widać, troszeczkę widać. Ten piękny czarny nosek, nasz kochany jedynaczek. No, trafiły wszystkie już do mamusi. Mamusia jest po spacerze. Oczywiście szukają nie z tej strony, co trzeba cycka, bo trzeba im troszkę pomóc czasami. Wąchają już, bo akurat węch one mają od początku bardzo dobry. I takie czucie. No więc tak to wygląda. Teraz szukają. Mamusia wróciła ze spaceru.
Można patrzeć i patrzeć i patrzeć, więc Wam nagram trochę prawie że z ich perspektywy tam malutkiej <laughs> i zostawię, żebyście mogli się napatrzeć na szczeniaczki, jak to wygląda. Może któryś do Was podejdzie? Zobaczymy.
Witajcie kochani, jest środa. <laughs> Jak się na coś bardzo czeka, to niestety cały czas to zawsze ucieka. Ale mm, już u wszystkich szczeniaczków e, widać chociażby takie dziurki, że już się tutaj w, w różku e, otwierają oczka, więc e, no teraz to już chwila, moment i będą wszystkie. Mam nadzieję, <laughs> bo już tak czekam i czekam. No a teraz Wam pokażę tutaj nasze gamonie kochane, najkochańsze kuleczki, naleczki. No jak to wygląda, żebym Wam mogła wrzucić filmik, jak to już wygląda z pierwszą e, dziewczynką. No i, i będziemy dalej nagrywać i pokazywać, jak po kolei się otwiera oczka. Więc tak. O, oczywiście przyszła ze mną Nala, bo musi ich pilnować. Więc wszystkie zaczęły biec tutaj. Zaraz tutaj zobaczymy. No. <laughs> Teraz wszystkie do mleka nagle. O, zobaczcie. Czerwona. Nie wiem, czy to widać, bo ona oczywiście teraz żywiołowa za mlekiem. O, widzicie? Już, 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 już. Widać piękne oczka. Ojeja, ojeja. No, oddam ją do mleka. A tutaj nie wiem, czy przy piciu mleka będzie widać. Może będziemy musieli chwilę poczekać. Tutaj sytuacja wygląda.
No niestety, jak widzicie, jakieś zapasy trwają. Jeszcze do tego Nala się włącza z myciem. <laughs> Więc musimy chwilę poczekać na, na moment, aż gamoniki, o, że różową na chwilę. O, zobaczcie, już też, już też, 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 też. Jedno oczko już w ogóle, a drugie troszeczkę. Czerwoną i różową już mamy. No, a tutaj musimy poczekać, bo jest czas mleka teraz. O, Nala się rozkłada. Różowa odpadła, czerwona coś tu górą kombinuje. No takie to jest właśnie tutaj nasze teraz życie szczeniaczków <laughs> po pracy. No ale czerwona jest u góry, ale jakoś się tutaj do cycka dobrała. Z góry, z góry, oj! Odpadła. <laughs> Z góry, z góry, ale się dobrała. No. No dobra, to czekamy, wtedy wam pokażę wszystkie szczeniaczki po kolei. Yy. Muszę wykorzystać sytuację, że Nala leży tutaj za mną, <laughs> a nie... Jeszcze się denerwuje, bo tam niby coś słyszy, Przemek coś musi oglądać, a ona coś tam słyszy i wtedy się denerwuje strasznie. Żeby wam pokazać e, jeszcze ostatnie szczeniaczki. Już tylko dwa zostały, ponieważ czarna otworzyła już wczoraj oczy. E, czerwoną i różową przed chwilą zobaczyliśmy, e, więc został nam kochany rodzynek. To już wam go pokazuję. Chodź, kochany, chodź. Zobaczcie, już prawie, prawie, jeszcze tylko dosłownie chwileczka i będzie miał otwarte oczka. <laughs> O, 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 o. Już mamusię poczuł, więc... No i została nam właśnie błękitna dziewczynka, która jest pierwsza. O, zobaczcie, już, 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 już widać. Widzicie? Ej, kochana, kochanie. O, tutaj zobaczcie. Więc oczywiście się denerwuję, bo chcę już jeść. Mama przyszła, mleko przyszło, a jeść nie można. O. Musiałam Nalę wypuścić, bo Przemek coś takiego ogląda, że ona myśli, że po prostu ktoś jest na dole. I chciała bronić szczeniaków i poleciała do, do, tam na dół sprawdzić. No ja na chwilę zostałam z nimi sama. Przedstawiliśmy Wam już wszystkie szczeniaki, jak one wyglądają właśnie z oczkami i e, jak sytuacja. E, więc e, teraz idę montować filmik, żeby już Wam wrzucić. A co do otwarcia oczek wszystkich, to będę, będzie ta informacja już w następnych filmikach.
Więc żeby coś, e, na dzisiaj dla osób ciekawych po prostu, jak się rozwijają takie szczeniaki. I jakby przestrzegamy, że ponieważ słyszeliśmy takie pomysły, że nigdy w życiu, jeżeli mm, jakby powieki są połączone e, taką cienką błonką, że widać już praktycznie, że za chwilę to się rozerwie, nigdy nie wolno tego rozrywać, to musi samo się rozerwać. Tak przestrzegamy, jakby ktoś kiedyś wpadł na ciekawy pomysł, bo o takich pomysłach czytałam i no słabo to wygląda. Więc jeszcze na chwilę wam pokażę szczeniaczki, no i będziemy się widzieć w następnym vlogu.